W imieniu Jezusa Chrystusa, Boga żywego, Boga prawdziwego, witam nas wszystkich. Moi drodzy, ostatnie nagranie to również mówiło o procesie oczyszczania, czym jest pokuta, czym jest to, byśmy zmienili sposób naszego myślenia i sposób naszego działania na sposób Boży. Dlaczego takie było dość ostre słowo? Dzisiaj już wiem, a mianowicie, bo dzisiaj przychodzi nowe poselstwo, które zatytułowałam Rozpoznanie czasu. I nie będę mówiła o sprawach politycznych, nie będę mówiła o tym, czy nam się będzie lepiej, czy gorzej żyło, ale chcę Wam powiedzieć o tym, co jest czasem danym przez Boga. W Księdze Kaznodziei Salomona w rozdziale 3 mamy zapisane dwukrotnie takie wersety, że wszystko ma swój czas i każda sprawa pod niebem ma swoją porę. I jest dwukrotnie w tym samym rozdziale to powiedziane, każda sprawa i każde działanie ma swój czas. I ja chcę mówić o tym czasie, o tej porze, którą Bóg to czyni jako Jego zamysł i Jego wolę. Moi drodzy, w pierwszym liście do Koryntian, w drugim rozdziale, od 7 do 9 wersetu mamy zapisane następujące słowa. Jest czas, w którym głosimy Bożą mądrość, tajemną, zakrytą, którą Bóg przed wiekami przeznaczył ku chwale naszej. 8 werset, w której żaden z władców tego świata nie poznał tej mądrości Bożej i tego czasu, bo gdyby poznali, nie byliby Pana chwały ukrzyżowali. I werset 9. Głosimy tedy, jak napisano, czego oko nie widziało i czego ucho nie słyszało i co do serca ludzkiego nie wstąpiło, to przygotował Bóg tym, którzy Go miłują. Amen. Chwalę Ciebie, Panie Wszechmogący Boże Ojcze, chwalę Ciebie, Panie Jezu, że właśnie takie cudowne rzeczy przygotowujesz tym, którzy Ciebie umiłowali, a ponadto, że pragniesz rozlać swoją łaskę jeszcze ponad tych wszystkich, którzy Ciebie umiłowali. Rozpoznanie czasu w naszym kraju, bo o naszym kraju chcę mówić, jaki czas nadchodzi. Tak jak Wam powiedziałam, Bóg przygotował pewien określony czas dla naszego narodu.
A to, co wam powiedziałam, abyśmy nie pomylili. Nie chcę mówić, czy będziemy bezpiecznie mieszkać, czy nie, czy się będzie łatwo żyło, czy nie, ale będę mówiła o czasie, który dotknie, to będzie pora i czas od Boga, który Bóg dotknie cały naród i to, co przygotował dla naszego narodu. I to było już prorokowane, wiele razy było prorokowane praktycznie przez wiele osób z różnych kontynentów i my jesteśmy akurat z tych lat, którzy już możemy powiedzieć, że czekamy kilkadziesiąt lat na ten cudowny czas, który będzie w naszym kraju, który Bóg przygotował. To jest wylanie Ducha Bożego, który będzie pędził. Duch Boży będzie pędził przez nasz kraj, przez lud naszego kraju, jak język ognia w upalny dzień. Nie będzie powstrzymywany przez nikogo, bo nikt nie może powstrzymać tego, co Bóg czyni. Amen. Wielu padnie, wielu padnie na kolana przed żywym majestatem Bożym, bo ten ogień Boży będzie dotykał serc ludzi wszędzie tam, gdzie będą. Moi drodzy, to będzie czas. Również chcę wam powiedzieć i dla tych, którzy być może nie poznali Boga prawdziwego, ale gdzieś szukają, chcą poznać tego Boga prawdy, mają to pragnienie w sercu. Moi drodzy, to jest Boże dzieło. I chcę wam powiedzieć, że byśmy to zrozumieli, ponieważ Bóg jest tym, który bada wszystko przez Ducha i to mamy napisane, że Bóg przez Ducha bada wszystko, nawet głębokości. A więc bada twoje i moje serce. Bada serca ludzi, widzi wszystkich ludzi. Więc widzi też, jak wygląda sytuacja w twoim sercu, jak wygląda sytuacja w moim sercu. Czy jesteśmy tymi, którzy mamy taki zamysł i systematycznie to czynimy, aby krzywdzić innych? Czy też jesteśmy tymi chrześcijanami, którzy mówią, że wierzę w Jezusa, ale tak naprawdę ten Jezus jest gdzieś daleko i ty go znasz, praktycznie go nie poznałeś, ponieważ on nie ma żadnego wpływu na twoje życie. Czy też jesteś tym realnym chrześcijaninem, który poddał swoje życie i wie, co to znaczy poddać siebie samego Bogu żywemu.
Więc chcę wam powiedzieć, że to będzie czas wielkich zaskoczeń, ponieważ Bóg będzie wywyższał tych, którzy są w oczach świata nikim, którzy są niskiego rodu. Będzie wywyższał tych, będzie dotykał tych, ponieważ kiedy Duch Boży swoim ogniem będzie dotykał ludzi, to jest wywyższenie człowieka. Kiedy ty możesz poznać żywego Jezusa, to już jesteś wywyższony przez Boga, bo to On za ciebie umarł, On położył swoje życie za ciebie. A więc tych niskiego rodu, tych wzgardzonych, tych, tak jak wam powiedziałam, którzy często w oczach świata są nikim. Ale ci, którzy w głębi swojej, jakby w głębi swojego wnętrza pragną prawdziwego Boga. I mówią, gdzie jest prawda? Gdzie jesteś, Boże, prawdziwy? Czy istniejesz? I to będzie też czas zawstydzenia mądrych. Tych, którzy uważają siebie za mocnych, za mądrych w tym świecie, a to taka mądrość tego świata, tych też, którzy chełpią się i są pyszni z bogactw, z tych wszystkich rzeczy materialnych, które pozwalają im w ich mniemaniu rządzić ludźmi lub też w ogóle mieć wpływ na ludzi. To jest czas, w którym Bóg obraca głupstwo, obraca w głupstwo mądrość świata. I jeszcze raz powtórzę, to jest czas, w którym Bóg obraca w głupstwo mądrość świata. A więc wiele rzeczy, które dzisiaj widzimy, że tak wiele spraw, nawet w kwestiach moralności, nawet w kwestiach tego, jak kiedyś mówiliśmy, mamy dwie płci, kobietę, mężczyznę, dzisiaj to wszystko jest tak poplątane. Mądrość tego świata. Moi drodzy, to będzie właśnie ten czas, w którym Bóg to obróci w głupstwo. Moi drodzy, czas to będzie wielkich świadectw Bożych. Ludzie będą składali świadectwa działania żywego Boga, takich, jakich nasz kraj, ten nasz naród nie poznał, nie było takiego działania. Moi drodzy, rozpoznanie czasu, czy jest ono ważne? Dlaczego o tym mówię? Otóż w Ewangelii Łukasza Pan Jezus zwracał się I szedł z uczniami, ale później również zwrócił się do tłumów i powiedział takie charakterystyczne słowa. Chcę wam to przeczytać. Gdy zobaczycie chmurę pojawiającą się od zachodu, zaraz mówicie, deszcz nadchodzi i tak jest. A gdy południowy wiatr zawieje, mówicie, będzie upał i tak jest. I teraz zwracając się do tych, którzy go słuchali, powiedział: obłudnicy, zjawiska ziemi i nieba umiecie rozpoznać. Jakże więc nie umiecie rozpoznać obecnego czasu? I dalej powiedział: dlaczego więc sami z siebie nie umiecie osądzić, co jest sprawiedliwe? Widzicie, to co wam wcześniej przeczytałam, że gdyby rozpoznano część tych ludzi, część tych władców, gdyby rozpoznali ten czas, że to przyszedł Syn Boży, że to sam Bóg do nich mówił, nie rozpoznali. Tak jak wam przeczytałam, Pan Jezus został ukrzyżowany. Jakże ważne jest, abyśmy umieli rozpoznać obecny czas, bo my możemy wiele rzeczy mówić. Wiele słyszę różnych proroctw. Ale kiedy nadchodzą pewne czasy, to jakoś te głosy prorocze milkną. Kiedy nadchodzą trudności wielkie, ja nie słyszę, co mamy robić, co mamy czynić, co nam Bóg wskazuje. A przecież Bóg jest Bogiem Zbawicielem i Bóg jest Bogiem Wybawicielem. Amen. Tak jest, moi drodzy. A więc zobaczcie, że Pan Jezus to połączył. Połączył te słowa. Zjawiska ziemi rozpoznajecie, nie umiecie rozpoznać czasu obecnego. Jakiego czasu? Tego czasu, w jakim żyjecie. Tego Bożego czasu, tej Bożej pory, jaka jest wam dana. I dalej połączył to właśnie, że ze sprawiedliwością. I powiedział jeszcze raz, powtórzę, dlaczego więc sami z siebie nie umiecie osądzić, co jest sprawiedliwe. A więc już możemy powiedzieć, że sam Pan Jezus powiedział, że jest to ważne, niezmiernie ważne, abyśmy mogli rozpoznać czas.
Połączył to z postawą czy z działaniem sprawiedliwości. Moi drodzy, to nie jest nic innego jak to, kiedy wiesz, co jest dobre, co jest złe. Kiedy poznajesz też w sposób duchowy. Nie tylko w moralności, ale również wiesz, tak jak tamci ludzie, czy oni wiedzieli, kim jest Pan Jezus, czy przyjmowali Jego słowa. Dzisiaj mamy to samo, rozpoznanie dobra i zła. Określa nam to, kiedy Pan Jezus tak mówił, to widzimy, że mówił to do pewnej grupy ludzi. Mówił, to byli uczniowie i był tłum. I zobaczcie, jak w całości to wyglądało. Kiedy dalej Pan Jezus ostrzegał uczniów. Przed czym ostrzegał uczniów? Ostrzegał przed obłudą. Ukazywał, kogo nie należy się bać. Mówił wyraźnie w czasie prześladowań. Ostrzegał przed chciwością. A więc mówił, nie od obfitości dóbr zależy czyjeś życie. Widzisz, mówił o postawie gotowości. Bądź realnym chrześcijaninem. Bądź tym, który nie jest jakąś mieszanką chrześcijaństwa, własnego rozumu, własnych pożądliwości i w ogóle jeszcze mnóstwa innych rzeczy. Bądź realnym chrześcijaninem, wierzącym, ufającym Jezusowi Chrystusowi. Moi drodzy, tak to wygląda. To macie czynić. To, co Pan Jezus wskazywał do uczniów, to, co potem mówił do tłumu, to też uczniowie słyszeli. To czyńcie. To czyńcie. Czyli te przeciwieństwa, tak? Jeśli nie masz być obłudny, to znaczy masz być prawdomówny. Jeśli nie masz być niewierzący, to bądź wierzący. Jeśli masz niepokój, to przyjmij pokój od Pana Jezusa Chrystusa i tak dalej. I Pan Jezus powiedział, i mamy zapisane, przepraszam, nie Pan Jezus powiedział, tylko apostoł Paweł w liście do Rzymian, abyśmy to wszystko czynili, to co Pan Jezus nam wskazywał, jako te wartości Boże. Znając ten czas i to wiedząc, że już czas, już nadeszła pora, abyśmy się ze snu obudzili.
W innym tłumaczeniu jest, abyśmy się ocucili ze snu. Bo czasami to tak wygląda, że kiedy część z nas nie wie, ja nie wiem, co mam robić, nie wiem, to wygląda, jakbyśmy byli śpiącymi chrześcijanami. Takimi, którzy jak ich się ocuci, to oni nie wiedzą, co się dzieje jeszcze. A więc apostoł Paweł pisał, bo teraz bliżej jest nasze zbawienie. To jest w kontekście, bo teraz bliżej jest nasze zbawienie, nasze wybawienie, niż kiedy uwierzyliśmy. A więc, moi drodzy, zatem odrzućmy uczynki ciemności. Odrzućmy. Poddajmy się Bogu. Poddajmy się, oddajmy swoje serce, swoją duszę. Przyjmijmy to, co Pan Jezus uczynił na krzyżu i przyjmijmy tę prawdę, że zwycięstwo Jezusa Chrystusa się dokonało. Że to nie, że diabeł rządzi wszystkim. Nie, Bóg wszystkim rządzi. Jezus Chrystus wszystkim rządzi. I nadeszła pora. Nadszedł czas od Boga. Co uczynisz, kiedy masz taką zapowiedź? Otóż powiedziane jest, abyśmy oblekli się, ci, którzy uwierzyliśmy, w zbroję światłości. W zbroję, którą mamy opisaną, czym jest ta zbroja Boża, abyśmy umieli dać odpór zasadzkom diabelskim. W imię Jezusa Chrystusa. Ale również, była ta zbroja zbroją światłości. Bo jeśli zostaniesz napełniony miłością Pana Jezusa, to będzie w tobie światłość. To będzie w twoich oczach światłość. To będzie w twoim postępowaniu światłość i miłość. Bo Pan Jezus nas napełnia swoją miłością. Daje nam Jego światło. Obleczcie się zatem w Pana Jezusa Chrystusa i nie czyńcie starania w ciele, bo kiedy postawisz staranie w ciele na pierwszym miejscu, to inaczej mówiąc, wykonujesz to, czego ty pożądasz. Wszystko ma swój czas. Każda sprawa pod niebem ma swoją porę. Cudowne, piękne słowo. Piękne słowo, które Bóg zapowiada i powtarza i mówi: czas nadchodzi, pora nadchodzi. Wiatr, potężny wiatr Ducha Bożego, ognia Bożego nadchodzi.
I wielu z nas będzie potężnie zaskoczonych w naszym myśleniu, w naszym rozumowaniu, w naszym osądzaniu, ale chwała jednemu Bogu, chwała Jezusowi Chrystusowi. Niektórzy, którzy wiele lat temu prorokowali o tym czasie, mówili, jakbym, z innych krajów to były osoby, mówiły, jakże bardzo bym chciała być w tym kraju i dożyć takiego czasu. Aleluja. To jest radość oczekiwać na to, co Bóg uczyni. Swoim Bożym Duchem, nie naszymi wysiłkami. Nasz wysiłek wysłuchać, co przyjdzie z nieba. Wysłuchać i być posłusznym temu, co Bóg do nas mówi, abyśmy to wykonali. I w tym posłuszeństwie dzisiaj to słowo wam mówię. Na chwałę żywego Boga Jezusa Chrystusa. Amen.